Trochę o wyzwalaczach, o taki nieumalowany jestem. Koloryt lokalny Shepherd's Bush w Londynie, o tam karuzela szaleje, dzieciaki mają frajdę. Londyn deszczowy dzisiaj, aż dziw, bo to nie weekend, a przecież weekendy najczęściej nas tutaj deszcz uraczy, ale o tych wyzwalaczach, że wyzwalacze mamy na każdej miejscu. Ja teraz wam pokażę, jestem na takim zwykłym spacerze, tak? No na przykład Jessica Beauty tutaj, o proszę, panie tutaj, patrzcie. Nawet w kosmetykach macie alkohol, więc zwracajcie na to uwagę, żeby go nie było. I teraz, o, tutaj też pani ma kosmetyki. Właśnie się rozglądam, gdzie tutaj jeszcze jakiś sklepik, żeby wam coś istotnego też pokazać. Bo te wyzwalacze, no to jest po prostu picie na sucho, tak? A to jest wstęp, ponieważ następnym krokiem będzie sięgnięcie znowu po alkohol i szlak trafi waszą trzeźwość. Wyzwalaczem, o, ja na przykład tutaj jak przyjechałem do Londynu, to właśnie tutaj znajomi mnie wzięli, kupili piwo, byli zdziwieni, że w butelkach, nie, w puszkach, przepraszam, byli zdziwieni, bo tak nie za bardzo wiedzieli o mnie za dużo, że ja tego piwa nie chcę. Tu się usiedliśmy na trawie, oni pili to piwo i moja obecność z nimi, ja już nie będę wyjaśniał okoliczności, ale na przykład to jest wyzwalacz, tak? Siedzenie, towarzyszenie innym, którzy piją. Tego musicie się wystrzegać, unikać przez pierwszy okres trzeźwości, pierwsze lata, to na pewno. Potem wam powiem o odmawianiu, bo to jest istotne, bo każdy będzie was namawiał, tak? No powiedzą, biedny mały miś, no kurczę blade, nie pijesz, o Jezus Maria, no to ty kurczę biedny jesteś, nie? No i tu się już zaczyna, nie? No i zaczynałem się tłumaczyć i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie odmawianie to też jest istotna, istotna rzecz, ale jeszcze tak nawiążę do tego, zanim wejdę tutaj do, powiedzmy, że to jest polska żabka, bo tutaj jest Sainsbury, więc trochę inaczej, ale wam teraz coś pokażę. Wchodzisz do takiego Sainsbury'ego, o i na przykład chcesz sobie kupić tam jakieś słodycze, czy cokolwiek. No tutaj są owoce, o, i tak dalej, wszystko jest ok, nie?
Jeszcze nie z tej strony kamerę pokazuję, oczywiście jeszcze nie mam tego wyrobionego, ale zobaczcie, idziecie płacić i ja na przykład coś takiego robiłem, że sobie podchodziłem, miałem zapłacić, stałem w kolejce, tak, do kasy. Ja sobie oglądałem, co? Ja sobie cenę oglądałem. No czajcie tą bazę. O, tak jak teraz, nie? Idziesz do kasy i ja sobie na przykład, wiesz, tam ceny sprawdzałem tego, że ile to kosztuje, <laughs> tak? Przecież co mnie to obchodziło, ja tego nie miałem zamiaru ani kupować, ani prezentów z tego robić, więc po co, nie? Więc to było picie na sucho. Było to picie na sucho i wyobraźcie sobie, że parę lat temu, przecież ja już mam kilkanaście lat trzeźwości, parę lat temu gdzieś tam zbłądziłem w Tesco między regałami i skręciłem akurat tam, gdzie absolutnie wszystkie były wypełnione flaszkami z alkoholem i się poczułem tak niekomfortowo, jakbym tak sam siebie chciał oszukać, że po co ja tam wlazłem, ale absolutnie ja tam celowo nie wszedłem, ani uważam, że też podświadomość mnie tam nie zawlokła, a mimo to sam oceniłem siebie, że zrobiłem coś niefajnego, że nie powinienem tego robić. Dlaczego? Ponieważ skoro się czuję niekomfortowo, to znaczy, że coś jest nie tak, tak? I trzeba się nad tym zastanowić, dlaczego, przeanalizować i żeby sobie właśnie taki komfort codzienności zbudować. Bo przecież nie polega to na tym, że nie będziesz, że będziesz się jakoś tam biczować za to, że gdzieś tam wlazłeś, gdzie akurat stał alkohol. Jeżeli utrzymujesz trzeźwość i jesteś w porządku wobec siebie, przestrzegasz zasad, nie pijesz na sucho, to wszystko wystarczy. To wszystko jest tym, co ci zapewni z dnia na dzień te 24 godziny trzeźwości. Tak jak program 24 godziny mówi, czyli dziś nie piję. Z każdego rana mówisz, dziś nie piję i jedziesz z tym koksem. Ja wiem, że powiecie, że to jest łatwe, ale co, ja kilkanaście lat nie piję, miałem bardzo trudne momenty w życiu, osobiste, emocjonalne, takie, które zawsze byłyby pretekstem do wypicia, jednak nie wypiłem. Dlaczego? Ponieważ czuję się człowiekiem szczęśliwym od czasu, gdy uświadomiłem sobie, jak życie na trzeźwo jest zajebiste. I takiego wam życzę i pogody ducha. I pamiętajcie, bądźcie najlepszym swoim przyjacielem.